Szczęść Boże, moi drodzy, witam 2 stycznia 2026 roku w piątek i od razu uspokajam, jeśli 3 stycznia włączycie codziennik, nie pojawi się tam nikt o nazwisku Makula. To nawiązanie do tego, że wczoraj prowadził codziennik mój brat, dzisiaj ja jestem, jutro na spokojnie kolejni duchowni z naszego kościoła będą prowadzili codziennik. A ja dziś zapraszam Was do posilenia się słowem, dwoma wersetami, które książeczka z Biblią na co dzień daje nam na dzisiejszy dzień. Psalm 115, werset 13 i pierwszy list Piotra, trzeci rozdział, 9 werset. Posłuchajcie. Będzie błogosławił tym, którzy się boją Pana, zarówno małym, jak i wielkim. Nie oddawajcie złem za zło, ani obelgą za obelgę, lecz przeciwnie, błogosławcie, gdyż na to zostaliście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Co to jest błogosławieństwo? To życzenia szczęścia, spełnienia, radości, życzenie w Bożym imieniu i z Bożego nakazu. Mojżesz otrzymał te słowa błogosławieństwa od Boga, gdy Bóg powiedział: będziesz błogosławił synom Izraela. Niech ci błogosławi Pan, niech cię strzeże, niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad tobą i niech ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku tobie i niechaj ci da swój święty pokój. To słowa błogosławieństwa, które wypowiadamy w naszych kościołach, gdy błogosławimy tych, którzy weszli w Bożą obecność, przeżywają nabożeństwo, oddają Bogu cześć i chwałę. Błogosławimy nasze dzieci, gdy idą do konfirmacji, nakładamy na nie ręce. Błogosławimy młodą parę, błogosławią rodzice, błogosławi duchowny w kościele, gdy wstępują w związek małżeński. Błogosławimy też chorych i umierających, którzy udają się w tę ostatnią już drogę, drogę do wieczności. Czy błogosławimy tylko wybranych? Kochani, musimy sobie sami na to odpowiedzieć. Czy błogosławimy tylko tych, z którymi jest nam po drodze, którzy są bliscy naszemu sercu? Piotr mówi: błogosławcie wszystkich, zarówno tych, którzy was prześladują, którzy czynią wam źle, którzy życzą wam źle. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. Nie oddawajcie za zło złem, ale oddawajcie dobro. Nie przeklinajcie i nie rzucajcie obelg, ale wypowiadajcie słowa błogosławieństwa. Bardzo prosto się to mówi, bardzo łatwo się to czyta, niesamowicie ciężko wykonuje. Gdy chcesz komuś ripostą oddać mocne słowo, tak żeby poczuł, żeby nim aż zatrzęsło, To wtedy masz się zahamować, masz to słowo cofnąć do swoich ust, uśmiechnąć się i wypowiedzieć słowa błogosławieństwa? No, bardzo rzadko się nam to zdarza, albo w ogóle nam się to nie zdarza. Mnie również. Lubimy potyczki słowne. Lubimy czasami nawet powiedzieć komuś jakąś obelgę. Często też sami przyjmujemy. Piotr mówi: błogosławcie, błogosławcie. Użyjcie tej broni, którą was Bóg wyposażył, broni błogosławieństwa. Wypowiadaj ją nad każdym, nad swoim dzieckiem, nad swoim współmałżonkiem, nad swoimi rodzicami, ale też i nad tymi, którzy gdzieś czyhają na twoje potknięcie albo próbują mocno cię zniszczyć. Wypowiadaj słowa błogosławieństwa. Proste? Z tym was dziś zostawiam. O to was dziś proszę, bo o to nas prosi Słowo Boże. Chcę i postarajmy się może ten jeden dzień w życiu uczynić dniem błogosławieństwa wszystkich, bez wyjątku. Niech Pan Ci strzeże, niech Pan Ci błogosławi, niech Pan obróci swoje oblicze ku Tobie. Amen.